Który przyjechał do Gdyni, nie wiem czemu, tak silnie ingeruje.
Ale pan zawsze czyta.
Mieszkańca również. Szanowni Państwo, przyszło nam dzisiaj dyskutować o niezwykle trudnej sprawie, sprawie, która odkładana była przez pokolenia, przez decydentów odpowiedzialnych za życie naszego miasta.
Proszę o spokój.
Przez dziesięciolecia od okresu międzywojennego począwszy, teren wzgórza Orlicz-Dreszera uznawany był za teren wymagający radykalnych zmian. Dzisiaj, po wielu latach przygotowań, opracowany został plan zagospodarowania przestrzennego, który daje szansę uporządkować cywilizacyjnie ten trudny obszar. Niesie ta sytuacja, która wynika z planu, szansę dla tego terenu. Dyskusja nad planem zagospodarowania przestrzennego wiązała się także z zgłaszanymi od bardzo dawna niepokojami zamieszkującym na tym obszarze mieszkańców Gdyni. Ktoś dzisiaj chciał ten niepokój bagatelizować. Jest rzeczą smutną, bo trudno ją nazwać inaczej niż cyniczną. Próba z państwa kłopotu, z państwa realnego problemu, ale który nie wiąże się z tym planem, tylko wiąże się z istniejącym od dziesięcioleci stanem prawnym tego terenu. Próba wykorzystywania tej sytuacji państwa niepokoju dla jakiejś autokreacji, autopromocji. Ja zachęcam do odpowiedzialnej dyskusji na temat tego planu zagospodarowania przestrzennego i szans, które on niesie. Toczyła się przez wiele miesięcy dyskusja, zgłaszane były uwagi, liczne uwagi, o części tych uwag mówiliśmy na dzisiejszej sesji. Jeszcze raz podkreślę, my rozumiemy dzisiaj sytuację mieszkańców tego terenu. Będziemy tą sytuację monitorować tam, gdzie będą takie potrzeby i tam, gdzie będzie to uzasadnione, będziemy w to ingerować. Natomiast jeszcze raz chcę podkreślić, dzisiaj ktoś Państwu moim zdaniem błędnie podpowiedział, że nieprzyjęcie tego planu poprawia Państwa sytuację. Śmiem twierdzić, że nieuchwalenie tego planu tą sytuację pogarsza.